Wiedźmin.
Tak, Geralt?
Zabiłem potwora z latarni. To był pokutnik. Wyjątkowo groźny rodzaj upiora i wyjątkowo rzadki.
To skąd się wziął na Eldbergu? To zawsze była spokojna wyspa. Nawet syreny gniazd tam nie wiły.
Ktoś popełnił tam jakąś zbrodnię, coś strasznego. O szczegóły spytaj Mikiala. Ciekawy człowiek. Ciekawszy niż by się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. Ale mniejsza z tym. Przejdźmy do następnego punktu mojej nagrody.
A proszę, przygotowałem zawczasu. Zasłużyłeś na każdą monetę. I kolejkę! Twoje zdrowie!
Ci dwaj, którzy mnie zaczepili. Co to za jedni?
Kory i Kraki. Same z nimi kłopoty. Tak jak z Leifem, ich ojcem.
Jakaś ciekawa postać?
Zależy. Jeśli interesują cię kłamcy i tchórze, to bardzo.
Bywaj.
Nic tu po tobie.
Witaj, witaj.
No, ten to wygląda mężnie.
Zajęta jestem.
Nie to, co ten mój ladaco Sven. Witaj, białowłosy.
Życzysz sobie wysłuchać pieśń o Gudrodzie Rdzawym czy sagę o ludziach mrozu?